Cześć, siemano, jestem Bartolo, dziś mam kolejny odcinek z serii Od zera do milionera, czyli serii, podczas której na stronie C S G O Skins dążymy do zebrania miliona złotych, bym mógł kupić sobie B M W M pięć plus ewentualnie mieszkanie. Drogi widzu, jeśli nie masz osiemnastu lat, tylko oglądasz, ale jeśli skończyłeś osiemnaście lat, kod Bartolo, który daje Ci dziesięć procent przy doładowaniu, dwa dziesięć na start, codzienna darmowa skrzyneczka. Więc tak, wciąż trwa event Gold Rush. Tak, wciąż trwa jeszcze kilka dni. I są giveawaye dla Was tutaj. Zmniejszyłem cenę na X-Raya o połowę i na Shaders, yy, Shadow Daggersy również o połowę. Mamy jedenaście siedemset sześćdziesiąt osiem. I spróbujemy to w końcu pomnożyć. Zobaczymy. Zaczniemy od procentówek, czemu by nie. O, fajnie. Ten trafił już kosa za siedemset. Ej, ładna, ładna ta koska, nie? No dobra, zwrotkę ma nawet jak... Aha. O. Dobra, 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 dobra. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co by tu zrobić, żeby było dobrze. Eee... Otwórzmy sobie na start, na buście. Dobra. Pierwszą za piątkę, a później coś pokminimy. Musi w końcu oddać, nie? Drogi widzu, jeszcze przypominam, subskrypcja i wbiję na social media. Dziękuję. czterysta osiemdziesiąt złotych. Czy to jest ten moment? Bardzo dziękuję. <laughs> To chyba ten moment. No, tysiąc złotych. Pięknie, pięknie się zapowiada. To jest chyba ten moment, widzowie. Konfidenza trafił za pięćset, ale Jezu, to jest taka różnica. Drogi widzu, w tym momencie użyj kodu Bartolo. Wtedy automatycznie bierzesz udział w giveawayach. Uuu, Jaguar. Eee, I no, chciałbym wam coś dać nowego, ale nie mogę. Bo no nie chcę się te skiny rozlosować, dlatego też wam obniżyłem wpłaty, nie? Dobra, na razie jest bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Cały czas bezpiecznie. tysiąc pięćset różnicy.
O, tysiąc trzysta. Za pięćset czy za ile? No, za dwieście. No ale jest w końcu kurwa dobrze. Confidence za pięćset, za dwieście osiemdziesiąt dziewięć. Ale cały czas jest pięknie. O, o. O nie, to jest tysiąc złotych ponad, dobra. No dobra, dobra, ja myślałem, że jest gorzej. Ojoj, ojoj. Nie. Cały czas jestem bezpieczny. A jeszcze cztery skrzynki. No dobrze, temu możesz dać, tak. Niech on mi beceluje, no. Bestia, Jaguar. tysiąc sto różnicy. Wygrałem. W końcu, kurwa, plus. Ja pierdolę. Dobrze, dobrze, dobrze. Wielki comeback. I'm back. Co zrobimy może moją klasyczną? Pięć tych. Pięć tych. No, na czterech na underdogu teraz polecimy. siedem osiemset siedemdziesiąt pięć. Czyżbyśmy mieli piękny, wielki comeback? Oby. O, prawda. Bardzo dobrze. A, nie bój samu. E, jeszcze nie. Daj mu rękawice teraz, proszę. No, nie. Jeszcze nie. Ale dogonił mnie ładnie. Dobrze, dobrze, dobrze. Dziękuję, kod Bartolo. Wychodzimy na prowadzenie. Kurwa, już chyba nie. O nie. O kurwy syn. Dobra, i samu się już pozbyliśmy. Jeszcze Michaela trzeba. tysiąc dwieście różnicy. Daj mu rękawicę. Kurwa, muni mi. No. I tyle z mojego comebacka, nie? No. dwadzieścia dwa koła. Zobaczymy moją bitwę jakąś taką lepsiejszą. Zróbmy kopiuj. Dwie T. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Okej. Na czterech na klasyku lecimy. Czterech na klasyku. dziesięć sześćset pięć. Trzymajcie kciuki, używajcie kodu Bartolo. Okej, tu nie ma dużej różnicy. To jest droższe. A nie. Tak, ale... Tu nie ma jeszcze dużej różnicy. trzysta. Co dwie stówy? dwieście trzydzieści. trzysta sześćdziesiąt złotych różnicy. Okej, ja mam droższą. Dobrze, ja. Już jest malutka różnica, malutka różnica. On. Kurwa. Wildfire'a trafił, pierdol. O, teraz kod Bartolo. Tak, kod Bartolo, dokładnie. Tu się zacznie dopiero na najdroższych skrzynkach. O ty kurwo. O nie, Michael. trzysta do różnicy. Trafiliśmy to samo. O nie, bo ja tańszy. O, teraz kod Bartolo wjeżdża. A jeszcze nie. Dobra. Kurwa, ile? tysiąc czterysta. Ale ten trochę... Mm, mało. Kurwa, proszę, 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 proszę. A, a. Proszę, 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 proszę. X-raya trafiłem. Kurwa. To tak za mało. No nie, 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 nie rób mi tego, kurwa. Za ile? tysiąc pięćset, kurwa. Nie wiem. Nie wiem, czy to będzie dobry ruch. Drogi widzu, w tym momencie proszę, użyj kodu Bartolo. Da ci dziesięć procent przy doładowaniu. dwadzieścia na start, codzienna darmowa skrzynka. I lecimy. Nie skomentuję.
Nie. siedemset złotych różnicy niecałe. Dostanie. No nie. Czemu mi tego nie dałeś? Już po bitwie. O kurwa, tym bardziej. Zaczęło się tak pięknie. Ale wie, wiecie, co to potwierdza? Że nie mam zwiększonego dropu, jak to niektórzy z was, z was mówili. Patrzcie, kurwa, tutaj, nie? Więc to się odpierdala. Dobra, co? Drogi widzu, zostaw łapkę w górę, subs- subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. I widzimy się w A, i użyj kodu Bartolo. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć.